Nasza nazwa wiąże się z doznaniem palenia świec. Candellana od candelabro pochodzi z łaciny, ma przywodzić na myśl takie bardzo ciepłe i miłe skojarzenia. Jak wszystko co dobre, firma zrodziła się z szczęśliwego przypadku. W dwa tysiące trzynastym czternastym posiadałem agencję kreatywną, która zajmowała się produkcją gadżetów dedykowanych dla różnych instytucji kultury oraz biznesu. Szczęśliwie jedno z muzeów w Warszawie zamówiło u mnie gadżety zimowe związane z królem Janem trzecim Sobieskim. Tak się złożyło, że jedną z naszych propozycji była świeczka, którą my wymyśliliśmy. To niestety żaden podwykonawca nie chciał ją zrealizować. W myśl zasady, co jest w tym trudnego, zaczęliśmy próbować zrobić ją samemu. Wykorzystaliśmy już wtedy kompetencję, którą posiadaliśmy, czyli wydruk trzy D. Przez ponad dwa lata opracowywaliśmy technologię prototypowania drukiem trzy D dla branży świeczkarskiej. Uczyliśmy się branży świeczkarskiej i pod koniec dwa tysiące piętnastego roku udało nam się wyprodukować pierwszą ładną świeczkę. Emocje były olbrzymie. Wszyscy, którzy jakby uczestniczyli w jej odlaniu, wiedzieli, że trafiliśmy na coś niezwykłego. Już wtedy byliśmy po dość dogłębnej analizie rynku i wiedzieliśmy, że na rynku nie ma świeczek tego typu. Mamy dwa typy produktów, świeczki całoparafinowe oraz świeczki w betonowych pojemniczkach. Jeżeli chodzi o świeczki całoparafinowe, mówimy o dwutaktowym procesie. Jednym jest jakby odlanie samej świeczki do formy, a drugim procesem jest polakierowanie świeczki na wybrany przez klienta kolor. Natomiast jeżeli chodzi o świece w pojemniczkach betonowych, tutaj mamy już trochę bardziej skomplikowany proces, ponieważ najpierw musi ten pojemniczek zostać wykonany, następnie w sposób odpowiedni wysezonowany, a po sezonowaniu możemy go wtedy obrabiać, na przykład lakierować i zalewać zapachowym sadem świeczkarskim. Najlepiej sprzedająca się kolekcja to oczywiście kolekcja dłoni, ale staramy się podążać za trendami. Pracujemy poprzez Global Merchandising Services z Iron Maiden, Marilynem Mansonem, Motorhead i wieloma innymi zespołami. No, dla nich tworzymy już wzory związane z ich estetyką i z ich stylistyką, więc tutaj już można znaleźć odrobinę hard rocku. Moją ulubioną świeczką jest Bulldog z miseczką przed sobą. Jest to absolutnie fenomenalny kształt. Oprócz tego, że widać płomień, widać jakby efekt światła. Cały Bulldog stanowi pewnego rodzaju abażur, który szczególnie wieczorem, jeżeli jest zapalony, wygląda naprawdę, naprawdę wyjątkowo i zjawiskowo.
Pierwszym elementem jest burza mózgów, kiedy wymyślamy, jak ta świeczka powinna wyglądać, jakie ma atrybuty. Następnie nasz zespół projektowy autorsko przygotowuje koncepcję wizualną i graficzną świeczki. W tym momencie jest z nami dwadzieścia parę osób, z roku na rok nas przyrasta. Mamy pracowników B plus R, mamy projektantów, mamy własnych technologów. Rośniemy bardzo szybko, ponad trzysta procent rok do, wzrostu rok do roku. Jesteśmy już na czwartej lokalizacji, czyli jest to już nasze czwarte miejsce, w którym produkujemy świeczki. Pewnie jeszcze nie ostatnie, ponieważ cały czas rośniemy. Ilość sprzedanych świeczek oczywiście zależy od sezonu, ale można powiedzieć, że sprzedajemy około dziesięć do piętnastu tysięcy świeczek miesięcznie. Podjęliśmy współpracę niedawno z Amazonem bezpośrednio, ponieważ w roku dwa tysiące dziewiętnastym podjęliśmy decyzję, iż na Europę Amazon będzie obsługiwany przez nas bezpośrednio, jako przez firmę. W tym momencie naszą główna sprzedaż na Amazona prowadzona jest na Niemcy. Jest to taka pierwsza duża kampania, którą przygotowaliśmy. Zaraz w następnej kolejności będzie sprzedaż we Francji. Korzystamy z różnorakich modeli współpracy z Amazonem. Jednym z nich jest F B A, czyli Fulfillment by Amazon. To jest model biznesowy, w którym Amazon wziął na siebie ciężar logistyki, a my jesteśmy partnerem, który jakby dosyła towar, pilnuje aukcji, ale dosyła jego paletami do centrum logistycznego Amazona i to Amazon dalej zajmuje się logistyką do klienta końcowego. Podjęliśmy serię działań związanych z poprawną współpracą z Amazonem. Jednym z nich jest na przykład, nie wiem, zastrzeżenie znaku towarowego na Amazonie, prawidłowe przygotowanie listingów, pozycjonowanie listingów, analiza komentarzy. Amazon w przeciwieństwie do innych marketplace'ów stawia w centrum doznanie jakby prawidłowego zakupu przez klienta. To ona dostarcza dla klienta najwyższą wartość, jeżeli chodzi o, nie wiem, termin dostawy, czas fulfillmentu przed świętami. Oczywiście dla sprzedawców na Amazonie jest to dodatkowe wyzwanie, ale jest to wyzwanie, które jeżeli potrafią sprostać, no na pewno pomogą im zawojować rynek. Moim głównym celem na nadchodzące lata to zbudowanie jakby silnej marki produktowej, która będzie to miała pozycję na rynku i przejmie jakiś udział realny w rynku. Testujemy nowe zapachy, bawimy się zapachami, staramy się budować nie jeden zapach, ale całą koncepcję zapachów, którą ktoś kupuje jako takie pudełko siedmiu małych pojemniczków, które mają być trochę jak nastroje w menu degustacyjnym. Małe dania, w którym można się pobawić, popróbować, które mogą podążać za naszym nastrojem.